Witam, dziś robimy Audi osiemdziesiąt dwulitrowe, silnik A B K, wymieniamy rozrząd, pompę wody, w sumie ringi zmienimy. Hmm, to chyba wszystko, tak? Chyba że coś w międzyczasie wylezie. Ja tu sobie trochę przodu zdjąłem. Yy, zdjąłem sobie tą atrapkę, cały pas, wzmocnienie pasa. Yy, I wybrałem wentylatory na potrzeby filmu. Wy nie musicie tego robić. Chyba że chcecie, to będzie łatwiejszy dostęp, łatwiej wam będzie się odkręcało śruby. Co ja tu zrobiłem? Zrobiłem, zdjąłem osłonę. Tutaj najpierw, a całą operację wykonujemy na silniku zimnym. Zdejmujemy osłonę tutaj przed nią. Ona sobie siedziała tutaj, tak. Tutaj są dwa zatrzaski, żadnej filozofii nie ma. Zaraz sobie to poustawiamy wszystko. Zanim tutaj, to jest wersja z klimatyzacją. I klimatyzację odkręcamy tutaj cztery śrubki. To jest na klucz trzynaście. I zdejmujemy pasek. Tutaj ta flansza jedna odejdzie od spodu, bo to jest napinane tutaj właśnie kołem. Nie ma żadnego napinacza, klimatyzacja. A od spodu sobie zdejmiemy pasek, zaraz od, poluzujemy pompę wspomagania i poluzujemy pasek drugi od pompy wspomagania i pompy wody. Alternatora pasek luzujemy na końcu poprzez odkręcenie tej śruby, tej śruby i jeszcze jedna śruba siedzi tutaj. To sobie luzujemy i zdejmujemy pasek od alternatora. No, strzałeczka mi się wygina. Co zrobiłem taką fajną strzałeczkę. Dobra, ja to zaraz zrobię. Pokażę później dalej. Jesteśmy od spodu. Jak zdemontowaliśmy osłonę silnika od sto i zdemontowaliśmy. Tak wygląda bez szajbki, bez koła pasowego napędzającego yy, klimatyzację. Zaraz pokażę, jak to koło zbudowane jest. To jest dosyć ciekawe. Yy, tutaj, żeby poluzować ten pasek, trzeba poluzować całą pompę wspomagania. Odkręcamy tą śrubkę, poluzowujemy, wystarczy. Tutaj tą śrubę. To z tej strony będzie widać lepiej. Eee, tu musimy założyć dłuższy klucz i sobie tam wymacać. Tam jest jeszcze jedna śruba.
No się wymacamy, to ona już powinien troszkę już yy, luźniejszy być. Pociągamy za pasek, czy tutaj jest taka śruba napinająca, bodajże na klucz dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery z taką zębatką. I tutaj jak kręcimy tą śrubą, to nam sobie ładnie się to chodzi. Jeżeli to jeszcze nie będzie luźne, to jeszcze możemy odkręcić yy, tu u góry, w tym miejscu. Też poluzować śrubę. Ona jest yy, tak jakby na wylot, taka dłuższa. I sobie to luzujemy i ta pompa już nam yy, zmieni położenie. Zdejmujemy ten pasek. Jeszcze zaraz pokażę alternator. Tutaj mamy tą szajbkę od klima-, napędu klimatyzacji. Te śruby, które odkręciliśmy. Tak to wygląda z tej strony. O. Jak to się nam rozpadnie, to tak to wygląda. W ogóle wybierzemy sobie. Najpierw to nam wyjdzie ta część, a reszta się po prostu wysypie, bo to są takie talerze. A to są podkładki takie jakby dystansowe. Jeżeli nam zacznie pasek piszczeć, to wybieramy jedno sobie i zakładamy na mniejszej ilości, będzie wężej. Około będzie ciaśniej się działo. Tak jakby odstęp między nimi i powinien przestać piszczeć. Lub jeżeli naciąg jest za mały. Tak, czy jeżeli mocniej naciągnąć pasek, to wybieramy podkładki. A jeżeli nam nie wchodzi, tak jakby to dokładamy. Tak to wygląda regulacja cała, bo nie ma napinacza. Napinacz jest kołem napędowym. O, i tak to wygląda. Zakładamy to wszystko na, na tą. No to jest wszystko jedną ręką robię, dlatego mi tak mozolnie wychodzi. Ale tak to wygląda. I tak samo będziemy składać. To również zakładamy. Zresztą pokażę za chwilę. Ja już tu zdemontowałem pasek alternatora. Poprzez poluzowanie tych śrub, które wcześniej pokazałem, pochylałem alternator w dół i pasek nam zejdzie. Odkręciłem już sobie koło pasowe dolne. Jego tam nie ma, mamy je tutaj. Te koło. Ono wygląda, jest zamontowane w ten sposób. Wystają te szpileczki i tak naprawdę nie widać tych śrub, które są przykręcone. Te śruby są tu. Są to śruby imbusowe w tym przypadku akurat.
Posłużyłem się takim narzędziem, zwykłym imbusem, to imbus szóstka. Tak wkładamy sobie i odkręcamy. Z tym, że tutaj te śruby już są zmienione. Ktoś wcześniej robił i dobry człowiek pozmieniał te śruby na nowe. U Was to może być taki problem, że te śruby już będą w środku objechane, albo w ogóle będą zmienione na przykład na torks gwiazdki. To więc sprawdźcie sobie najlepiej lusterkiem, jakie są w ogóle te imbusy przymocowane, tak? No to tak siedzi. I dobierzcie taki klucz, jaki tu jest. Jeżeli zdarzy się tak, że Wam ten torks objedzie, to macie problem, bo jedynym rozwiązaniem to jest tylko nabić tutaj, yy, nabić jakiś inny torks albo nabić yy, gwiazdkę, gwiazdkowego torksa yy, na to w środek i spróbować w ten sposób odkręcić. Jeżeli nie, no to demontujemy chłodnicę i spawarka prawdopodobnie. Mhm. Tak więc jeżeli to zdemontujemy, tak to wygląda w całości. Bierzemy się za pasek rozrządu. Aha, i jeszcze osłonkę od spodu zaraz pokażemy tą osłonkę. Tą osłonę plastikową trzeba by było zdemontować. Słabe tu oświetlenie i słabe tu dojście. Zrobimy tak może. O. Zaraz zdemontujemy tą osłonkę i pokażę, w którym miejscu są śruby. Bo tak tutaj będzie ciężko Wam pokazać. Osłona zdemontowana. Śrubki pokazuję. Tutaj była śrubka na imbus piąteczkę. Tutaj dziesiątka, na, na klucz dziesiątkę. Tu na klucz dziesiątkę i tu. A tutaj było na klucz trzynaście. Tak więc tak to wygląda po demontażu. Dobra, po tych operacjach zakładamy na tą śrubę klucz dziewiętnastkę szesnastokątowy. Kręcąc w prawo ustawiamy górny punkt, czyli ustawiamy rozrząd na znaki. Pierwszy znak jest tutaj i z tym musi się zgadzać. Tutaj. Drugi znak mamy, tu będzie ciężko, ale postaram się to pokazać. Drugi znak mamy tutaj, tą kreskę. Yy, Palec zapłonowy musi być skierowany na, to, na te wycięcie w aparacie zapłonowym. Można sobie również, żeby zrobić znak tutaj, na tym kole. Sobie jakąś kreseczką, yy, jakimś mazakiem albo jakimś białym, coś, co będzie widoczne. Yy, ostatni znak jest na kole zamachowym. Staram się, żeby było widać. Widoczne jest zero i zero musi być w tej pozycji na wycięciu. Tak jest ustawiony prawidłowo rozrząd i tak powinien być przed demontażem. Jeżeli macie inaczej przed demontażem, to poskładajcie tak jak trzeba, bo być może ktoś wcześniej się pomylił. Więc cóż, luzujemy tą śrubkę i, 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 i zaraz zobaczymy, co będzie, jak poluzujemy tą śrubkę. No już tutaj trochę zaszalałem. Napinacz odkręciłem. Napinacz siedział tak. Pomimo tamtej śrubki na Torxa bodajże czterdzieści pięć. Zaraz może gdzieś tu znajdę, to pokażę. O, taki. Tu tutaj jeszcze była dziesiąteczka. Odkręcamy, wyciągamy rolkę napinającą. Ja powykręcałem już koła zębate, żeby zmienić simeringi. Zmieńcie sobie przy okazji, bo jeżeli taki simering zacznie wam ciec, to będziecie musieli znowu całą robotę robić na nowo. A tak sobie pozmieniacie i będziecie mieli z głowy, bo zdarza się tak, że przychodzi zima, odma trochę przymarznie i te simeringi ciekną później. Tak więc ja sobie pozdejmowałem już kółka. Odkręciłem tą metalową osłonę, tam trzy śruby na trzynastkę, aby dostać się do pompy wody. Pompa wody znajduje się tu. Żeby ją wybrać, trzeba odkręcić je dookoła śrubki na dziesiątkę kluczyk i wybieramy to sobie. Co do simmeringów, to je po prostu trzeba śrubokrętem wyciągnąć i składamy nowe, smarując troszeczkę olejem yy, wałki i, i stulejko po prostu wbijamy to. Nie mocno, delikatnie, uwaga, to nie jest jakiś ten, to trzeba po prostu delikatnie włożyć. Pokażę. Yy, Niektóre to tak sobie same nawet wchodzą. Wszystkie trzy tutaj simmeringi są takie same. Na wałek. Yy, tam na wałek od ten wałek od tego, od aparatu zapłonowego i na wał. To wszystko to jeden ten sam simmering, ten sam rozmiar. Tak więc jak ktoś ma chęć, to proszę bardzo zmieniać. Ja biorę się jeszcze za pompę. Wybrałem już pompę. Tam pompa już huczy nawet. Tak więc no, jest do wymiany na zaraz. Coś śruby to tak jak tu widać. Trzeba podkręcić dookoła i wyciągnąć. To jest nowa pompa. Trzeba przełożyć kółko i założyć nową uszczelkę, która jest tu. Oczywiście tam, tamty, z tamtej strony trzeba wyczyścić to miejsce, gdzie będzie przekręcona pompa. Pokażę, jak zakładam simmering. To jest nowy simmering. Trochę go tutaj posmarowałem smarem w środku, żeby lepiej wszedł. Zakładam sobie. Tak naprawdę to go można wcisnąć palcami. Dobra. Teraz weźmiemy młoteczek. Zwykły klucz, w tym przypadku to jest trzydzieści dwa. Hop! I simmering siedzi na miejscu. Sprawdzamy, czy jest wszystko ok. Raczej wszystko jest ok. I robimy tak samo resztę. Dobra. Ja już sobie poskładałem to wszystko. Tak jak tu widać, to już wszystko jest ponapinane. Pompa założona. Oczyścimy miejsce montażu pompy i składamy na dołączoną uszczelkę. Na żaden silikon, ta uszczelka papierowa w zupełności wystarczy. Dokręcamy, skręcamy koła z powrotem. Nie pokazałem, jak blokowałem te koła. Blokowałem w ten sposób, że wsadza się śrubokręt albo montażówkę. W ten sposób się blokuje za śrubę i te koło zablokowane jest i wtedy można odkręcić. A koło od, koło dolne od wału blokowałem, wkładając śrubokręt w ząbki od wału, od koła zamachowego. Dobra, co tu więcej?
Zakładałem pasek normalnie, u-, u-, ustawiamy wszystko yy, na znaki, wszystkie koła. Yy, zakładałem pasek, żeby był napięty z tej strony. O tak. A z tej strony luźniejszy. Jak będziemy zakładać go, to on musi od razu pasować na ząbki, tak jak ustawimy na znaki. Ładnie. Yy, co z napinaczem? Ze względu na to, że muszę jedną ręką trzymać kamerę, a drugą, dwie ręce potrzebne mi są do tego, żeby napiąć ten napinacz. Nie pokażę, tylko wytłumaczę. Yy, to jest yy, siłownik. I ze względu na to, że nie mam klucza specjalnego yy, do tego otworu, napinam go w ten sposób, że ten siłownik podnoszę do góry. Yy, tutaj go blokuję śrubą. Ta śruba mi gdzieś spadła, może ona gdzieś tu leży, to pokażę. Mam, mam, mam już. Wkładam po prostu śrubę pod siłownik i ona się blokuje i jest uniesiony. Jak ten napinacz montowałem, to tą śrubę się przykręca do końca. Trzeba przykręcić, a tą śrubę zostawić troszeczkę luźną. Wtedy się wsadza takie urządzonko. Wsadzam w ten sposób i yy, napinam do dołu, tak aby te koło bardziej napięło pasek. Tak? Tego użyłem jako dźwigni. Napinam i w tym momencie jeszcze jedną ręką dokręcam tą śrubę. O tą śrubę. I to wystarczy. Popuszczamy. Według producenta yy, <clears throat> sprawdzenie, czy pasek jest dobrze napięty. Nie wiem, jak tego zrobić. <clears throat> Nie może więcej niż dziewięćdziesiąt stopni się obrócić. Nie mam tego jak teraz wziąć po prostu. Ale wam to pokazać. <clears throat> O, coś ten, ten deseń. Nie może więcej niż dziewięćdziesiąt stopni się obrócić. O. I to wszystko. Jeżeli więcej się obraca, to trzeba go jeszcze mocniej napiąć. Tutaj na tej rolce. Myślę, że to wszystko. No, oczywiście składamy resztę osłon. Zakładamy paski, naciągamy paski, yy, czy pompą, czy alternatorem. Tutaj, yy, tam na dole pokazywałem wcześniej, że jest taka śrubka z ząbkami, to to jest śrubka z ząbkami, jeżeli ząbki jeszcze nie objechane. Jeżeli nie, to podkładałem po prostu pod spód montażówkę i napinałem montażówką.
Yy, tutaj mamy już śrubę jakoś wstawioną zwykłą, bo ktoś pewnie zniszczył. Tamta śruba z tymi, tamta śruba z ząbkami musi być lekko dokręcona, bo jeżeli nie będzie dokręcona, to będzie do góry wychodzić i będą objeżdżać ząbki. Tak więc to chyba tyle na temat paska rozrządu. Wymieniamy ten pasek co sto dwadzieścia tysięcy. I to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu.